Jedna ze ścianek szkatuły służącej do przechowywania rękopisu Pana Tadeusza ukazuje scenę zatytułowaną Bitwa. Ten sam tytuł nosi również dziewiąta księga Pana Tadeusza, do której warto sięgnąć, żeby wyjaśnić, z jaką sceną mamy do czynienia. Posłużymy się również ilustracjami autorstwa Michała Elwiro Andriollego, żeby dokładniej omówić przedstawione zdarzenia. Omawiana bitwa rozegrała się w Soplicowie pomiędzy szlachtą a żołnierzami rosyjskimi, którzy pojawili się we dworze sędziego oraz w zamku Horeszków na wieść o zajeździe, który miał miejsce poprzedniego wieczora. Uczestnicy zajazdu, a więc drobna szlachta z zaścianka Dobrzyńskich, na czele której stanął hrabia i klucznik Gerwazy, zostali zaskoczeni przez rosyjskich żołnierzy z samego rana w zamku Horeszków, w którym odpoczywali po nocnej napaści na dwór Sopliców. Pojmani zostali zakuci w dyby przygotowane na prędce przez carskie wojsko i ustawione w pobliżu soplicowskiego dworu. Na wieść o nocnych wydarzeniach przybyli nie tylko Rosjanie, ale również uzbrojona okoliczna szlachta, stronnicy i przyjaciele sędziego Soplicy. I to właśnie oni uwalniają pojmanych Dobrzyńskich. Robią to ku zaskoczeniu rosyjskich żołnierzy, którzy wcześniej zostali poczęstowani przez gospodarzy spirytusem. W tym samym czasie ich dowódcy, major Płut i kapitan Rykow, prowadzili we wnętrzu dworu pertraktację z sędzią Soplicą. Pertraktacje, które z inicjatywy księdza Robaka zamieniły się w wystawne śniadanie zapijane ponczem. Dało to szlachcie czas na wprowadzenie w czyn planu księdza Robaka, który zapewnił również wcześniej broń do walki. Z pomocą Macieja Dobrzyńskiego, zwanego Maćkiem nad Maćkami, udało mu się wwieźć potajemnie dobrze ukryte na wozach pałasze, rapiery, tasaki, kosy, strzelby i garłacze. Był wśród nich także słynny scyzoryk Gerwazego oraz olbrzymia maczuga zwana kropidłem. Uwolnieni Dobrzyńscy i klucznik Gerwazy, czyli niedawni wrogowie Sopliców oraz okoliczna szlachta sprzyjająca sędziemu, połączyli swe siły w zbrojnym starciu z Rosjanami. W walce wręcz bardzo szybko zdobyli przewagę nad carskimi żołnierzami i tylko dzięki taktycznym umiejętnościom księdza Robaka nie dali się zbyt wcześnie porwać radości i poczuciu triumfu. To właściwie on dowodził w tej bitwie. Jako zakonnik nie mógł sam chwycić za broń, więc kontrolował stanowiska walczących, wydawał rozkazy i zagrzewał do walki. Był więc w centrum wydarzeń, gdy nagle wjechał hrabia na czele swych przybocznych jeźdźców. Wjechali oni na pole bitwy dokładnie w momencie, gdy Rosjanom udało się sformować szyk bojowy i otworzyć regularny ogień.
Na rozkaz kapitana Rykowa wystrzelili salwą, czyli wszyscy naraz, w stronę nadjeżdżających i między innymi powalili na ziemię konia, na którym siedział hrabia. Przed kolejnym wystrzałem zasłonił go własnym ciałem ksiądz Robak, który znajdował się bliżej niż Gerwazy, również pędzący na pomoc. Bez trudu rozpoznajemy go po pęku kluczy u pasa oraz ogromnym scyzoryku, który opiera o ramię. Te same kluczowe postacie ukazanego zdarzenia rozpoznajemy w dużo bardziej dynamicznej ilustracji Andriollego. Dodatkowo dostrzegamy tu za postacią hrabiego towarzyszących mu dżokejów z jego nieodłącznej osobistej przybocznej gwardii. Jest to już drugie zdarzenie, w którym ksiądz Robak ratuje życie młodego hrabiego i po raz drugi świadkiem tego jest klucznik Gerwazy, żyjący od wielu lat żądzą zemsty na Soplicach. Jakież będzie jego zaskoczenie, gdy wkrótce dowie się, kim w rzeczywistości jest ten tajemniczy ksiądz Bernardyn. Żeby się tego dowiedzieć, najlepiej od razu sięgnijcie po kolejną księgę pana Tadeusza.